Siemaneczko wszystkim, z tej strony Matix, a to ponownie Sackboy Wielka Przygoda. I słuchajcie, w ostatnim odcinku stoczyliśmy walkę z Vexem i dotarliśmy tutaj do y, świata, który się nazywa... Który się nazywa? Jak się nazywa? Gigantyczny gąszcz, tak, dokładnie tak się nazywa. E, także lecimy z... A jeszcze sobie zobaczymy tutaj, co u Zumzuma jest nowego.
Alu, szukasz czegoś z motywem banana, a?
Przeglądaj ofertę. Co tam masz, kolego? Widzę, że za dużo...
Ej, to moje śniadanie.
A! O! Uuu, Lucia! Tygrys, jakaś gąsienica. Okay, jakieś nowe oczy? O! A, bo to są żabie oczy, okej, dobra, nie przeczytałem. Maska Lucza, jakiś monokl, o kurde, fajne tak. To może nowy look będziemy robić. Ale to pewnie będę siedział poza odcinkiem, żeby to wszystko zrobić. A jak na razie przechodzimy sobie do pierwszego poziomu świata drugiego. Lepka sprawa. No i zobaczymy, co ten nowy świat <clears throat> będzie miał do zaoferowania. O, jakaś małp małpa. Z małymi małpkami. Czy jej przypadkiem wcześniej nie widzieliśmy?
Czy ty to znowu za gałganie? Nasłał cię ten zgniły łajdak, Vex?
A nie, nie widzieliśmy jej wcześniej.
Ja tam się go ani trochę nie boję!
Nieważne. O.
A, już chyba poznaję. Sackboy! Będziesz próbował powstrzymać Vexa, czyż nie?
Sackboy. Oczywiście.
O, z drzewa nam spadłeś. Vex i jego zamęt dają nam się tu mocno we znaki. Drań marzy o naszych bananach, bez dwóch zdań.
O nie, tylko nie bananki.
Figę z makiem dostanie. Myślisz, że powstrzymasz jego wstrętną zgniliznę?
No kurde, wiadomo.
To do dzieła.
Jesteśmy bohaterami.
Ja i moje małpki będziemy cię dopingować.
Szmacianymi bohaterami. Jakkolwiek to by brzmiało. Dobra.
Wiem, że tu fajnie, ale Vex sam się nie pokona.
No to jazda. No wiadomo. No i dobra. Zgaduję, że pewnie tutaj będzie bardzo, bardzo dużo skakania. I jakaś może nowa mechanika.
Pa, pa!
Jakieś gadżety na przykład, jak to było w poprzednich odsłonach serii. Czyli w Little Big Planet dwa i trzy. W jedynce chyba tego nie było, z tego co pamiętam. Chyba nie było żadnych gadżetów, które nam jakoś ułatwiały poruszanie się po tym szmatkowym, e, szmacianym, wiecie. A tu... Mogę się jakoś wspinać tutaj? Wygląda, jakbym się mógł wspinać po tym.
Albo przebiec. O! Co to jest? Aha! Jakiś miód. Aha, dobra. Miód jest lepki i my jak mamy go założonego jakby na siebie, w sensie mamy go na stopach, się kleimy do powierzchni i możemy chodzić po ścianach. Spoczko. Fajne. Fajne rozwiązanie. O. Nie wiem, czy mogę rozwalić tych, tych tutaj jegomości. O, nie, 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 nie chciałem śmierci. Okej. Okay, mamy kulkę numer jeden, która nam dała życie też. Chyba. Hmm. A tutaj co mam? Dobra, nieważne. O, czyli mogę jednak je rozwalać. Po prostu na nie skakać. No, czyli jak wszystko. Bij, odbij. Osiągnięcie. Dostałem. Uuu, samba. Sackboy. Dobra. A tu co mamy? Jakiś nowy fryz. Okej. I pyk z główki. Dobra, tutaj jakieś żabole. Jacyś koledzy Vexa. O, a jak, a jak podskoczę? Nie, tutaj nie mogę podskakiwać, jak jestem na ścianie. O, czekajcie. To jeszcze coś było. O, właśnie. Czy nie, czy ja zrobiłem po prostu jakieś kółko? <coughs> Chyba zrobiłem kółko. Chociaż nie, nie, tutaj nie byłem. O, ty, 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 ty. Smyku. A nie, jednak tu byłem. Dobra, coś, cofnąłem się po prostu. Okej, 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 okej. Dobra, no to lecimy teraz tu. Lecimy, kurde, tu. Dobra, przy okazji sobie zbieramy bańki. Ops. O, już myślałem, że spadnę znowu. A. O, tutaj jakieś nowe wyzwanie odblokowujemy. Chyba.
Jak sobie radzisz z tymi szkodnikami Vexa, co? Na czarne banany mam ich powyżej uszu.
Bo te kost... Tak, te kostki chyba nam dawały te wyzwania właśnie. Które później pewnie będziemy sobie przechodzić. Ops.
Dobra. Tutaj niczego z boku nie ma przypadkiem? O właśnie. O, siema, drzewcu.
Witaj ponownie, mój nieustraszący, szmaciany druhu. Te małe nóżki poniosły cię aż do dżungli? Dziękuję, kolego. Naprawdę myślałem, że już po mnie. Masz, możesz się tym posilić, jeśli zgłodniejesz. Chciałem to upiec, ale wyszło twarde jak głaz.
Aha.
Może tobie żegnaj, dzielna szmacianko.
Okej. Okay. Gość był dwa razy albo nawet trzy razy większy od takiego małego pypcia, a się go bał po prostu tak.
Hej, Sackboyu, tylko nie obijaj bananów. To nasz towar eksportowy.
Okej.
Paliwo dla wyobraźni. Karmimy nimi cały świat rzemiosła.
Że tak powiem, do usług. Dobra. To lecimy dalej. A ta muzyka mi przypomina... Była taka gra na przeglądarkę chyba, co można było swoją muzykę tworzyć. Co tam mieliście do wyboru kilka ludków, co, mieli, co miały inne tony głosów i tak dalej. Co wam dawały bas, co wam dawały jakieś tam wokale, jakieś różne.
Nieźle ci idzie, gałganku. Może nawet kiedyś zostaniesz honorowym członkiem niezwykłego Bractwa Żółtego Półksiężyca.
Ale... No kurde, brzmi bardzo dobrze.
To wielki zaszczyt.
Ja bardzo lubię księżyce. Zwłaszcza te półksiężyce. Dobra. No to mamy pierwszy poziom za nami. E, co ty taki smutny? Skąd to zwątpienie? No, tak jest. Nice. <laughs> E, gdzie jest moja gitara? Gitary nie widać na zdjęciu. Ale skan totalny. O. No niestety nie udało się tego poziomu przejść nie ginąc. Ale... Ale zawsze coś. No, tutaj jeszcze będzie jakieś... Widzę do wyboru. Jakieś do wyboru tutaj ścieżki alternatywne. No, to są jakieś próby. Próby włóczkowych rycerzy właśnie.
Pora na sesję treningu rycerzy.
Tak, poza odcinkami robiłem sobie to, to jedno.
Odblokowałeś nową próbę.
Teraz może sobie zrobimy drugie, czemu nie?
Why not? To jest w miarę szybki poziom, więc... Więc sobie przejdziemy. Okej. Okej. Rozbieramy sobie, żeby mieć dodatkowy czas. Raczej, żeby nam odjęło trochę tego czasu. Okej. Tu tak samo. Łyp. Łyp. O kurde. A, ześlizgnął mi się ten. Yy, joystick. W sensie gałka analogowa. Zabrakło mi słowa. No dawaj, po złoto, po złoto, po złoto. Jest, dobra. Uff, ale mało brakowało chyba. Ty no, bez kitu, mało brakowało i byśmy mieli srebro. Nice'u. Yeah. Ty, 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 ty. No. No, szybka próba włóczkowych rycerzy. I kontynuujemy sobie. Kontynuujemy sobie poziom.
Tak się pokonuje wyzwania. Piękne zło.
Raczej kontynu... O właśnie, o tej książce mówiłem. Że jak przejdziemy jakiś poziom na sto procent, to nam się tutaj zbierają naklejki. Dobra. Chyba w poprzednim odcinku to mówiłem, ale teraz już wiecie. Dobra. Mistrzowskie cięcie. O! Widzę jakiś bumerang. Więc to może oznaczać, że to jest chyba pierwszy gadżet, który zdobędziemy. Hmm. To co on daje? Jak go używać? O! Okej.
To fajnie, bo się szybko, szybko się niszczy te rzeczy. Okej. Okej. A, jakbym podskoczył i tak rzucił? O! A, tutaj się regenerują te, kak- te kaktusy, więc... O. Ale nie, no teraz to zarąbiście likwiduje przeciwników. Wow! Okej. Okej. Okay. Mogę w taki sposób jeszcze likwidować przeciwników na odległość. Wow! Dobra, ale... Aha, teraz te klucze będziemy zdobywać. Okej. Wow. Tu jakiś kret był z ognistymi pałeczkami. Okej, okej. Wow. E, da, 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 dobra. What the fuck? Okej. Okay. Mamy kulę numer dwa. Chyba. Nie, numer jeden. Okej. Okay. Au. Kurde, no jak to, to, to? Aha, bo tu, dobra. Tą skrzynię trzeba było na dół zanieść. Okej, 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 okej. Ej, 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 no nie. Prosta gra dla dzieci. Ja pierdzielę. Pyk, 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 pyk. Na górę. Pomnożnik razy dwa. Mmm, mąkę. Nice mąkę. Dobra. Tutaj coś mamy? Można jakoś... Ło, to... Aha, to mi krzywdę zrobiło. <laughs> What? Okej. To jakieś torpedy mi tu... Torpedy mi jakieś tutaj posyła. Au. Au, au, au. Dobra. Get out of here. Hmm. Dobra. Szkoda, że te checkpointy nie mogą nas leczyć w każdej chwili. Jak zginiemy, to dopiero. Dobra, tutaj już mamy te trzy kluczyki, jeszcze tylko brakuje nam dwóch. Czyli jak rozumiem, idziemy teraz na prawo. Tu nam się odblokowało przejście. Okej. Checkpoincik kolejny. Hop. Dobra.
O, dobra, to są te, te pałeczki. O kurde, Ninjago, o nie. Te, te pałeczki to są jakieś płonące te marshmallowsy chyba, czy coś tego typu. Okej. Ale bym sobie, kurde, teraz tak pomyślałem, że w sumie można by można by kiedyś zrobić te te odgrzewane pianki właśnie, te smorsy, czy jak to się tam nazywa? Że tam macie właśnie piankę, czekoladę i to wszystko w tym, w... No jak się to nazywało? W wafelku? Nie, nie wafelku, co ja gadam? Eee, w biszkopcie chyba? Nie, w herbatnikach, o właśnie, w herbatnikach. Znowu nie trafiłem. W odpowiednim momencie. To jest mega fajna rzecz. O, i mamy W C. Okej. Okay. Brzmi jak... Yy, brzmi jak W C po prostu. Jakiś sekrecik tu mamy, dobra. Co tu trzeba? Aha. Yy, co? Aha, że tak, taka zabawa. Okej. Okay. Uuu. Uuu. Uuu, dobra. I wracamy. Okej. No i gdzie jest ten ostatni kluczyk? Tutaj? Nie. A, tam jest, dobra. Okej. No i wracamy. <laughs> Okej. Ej, fajny jest ten bumerang. Ciekawe, czy jeszcze jakieś inne inne możliwości ma. Pewnie się o tym przekonamy w następnych odcinkach. Ale tak czy siak ten bumerang jest mega, mega fajny. Chociaż pewnie nas czekają jeszcze inne gadżety, no bo kurde, na jednym gadżecie raczej wątpię, żeby się <laughs> skończyło. Okej. Przód. Przód. Hop. Cały czas do przodu. Ups. No. Bumper, działaj mi. God damn it! Uf. O, co ja zrobiłem? O Boże. Ale blisko było. Dobra.
To tak. Tym miłym akcentem i gliczującym się jak zwykle moim szalikiem zakończymy sobie ten odcinek. Zapraszam do następnych, które będą, nie wiem, za, no za niedługo. Yy, też zapraszam na serię z oczywiście Milesa Moralesa, która jest równo prowadzona właśnie z tą serią. I co? Jeszcze sprawdzę, czy jakaś cutscenka przypadkiem nie będzie. Ale chyba nie. Dobra. Także trzymajcie się do następnych odcinków. Łapka w górę, subskrypcja i wpadajcie na wszystkie linki w opisie. Trzymajcie się i cześć.